Koniec roku, ostatni mecz i 1-1, chyba stracone 2 punkty, no i nieudana końcówka 2024.
No tak, na pewno bardzo duży niedosyt mamy po tym meczu. Chcieliśmy wygrać. Myślę, że za szybko straciliśmy bramkę w drugiej połowie, później musieliśmy gonić. Na szczęście się to udało i mogliśmy bardziej przycisnąć w tej drugiej połowie i no tak naprawdę szkoda tego, że się nie udało dzisiaj wygrać. <clears throat>
Tak naprawdę czego dzisiaj zabrakło w tym spotkaniu, bo oczywiście to nie było dobre spotkanie w wykonaniu Wisły, ale no, te sytuacje w drugiej połowie już troszeczkę więcej było ich przez was stwarzanych, natomiast czego dzisiaj tak zabrakło? Taki to był taki główny czynnik.
Myślę, że takiej większej determinacji do strzelenia bramki, no i skuteczności, bo też jakieś tam swoje sytuacje mieliśmy i powinniśmy to wykorzystać.
2024 rok, kończycie tę rundę wiosenną, jesienną, przepraszam, oczywiście na miejscu siódmym. No jest chyba taki mały niedosyt, oczywiście ten początek nie był dobry, później troszeczkę te punkty nadrobione, ale jakby tak pan miał podsumować, no to chyba jednak nie jest to satysfakcjonujące miejsce.
No tak, jak pan właśnie powiedział, jest bardzo duży niedosyt. Źle zaczęliśmy na pewno tą rundę, pogubiliśmy bardzo dużo punktów, później było już dużo lepiej, zaczęliśmy punktować i seriami, no i też ta końcówka, no. Mogliśmy bardziej przycisnąć i wygrywać te mecze, a nie gubić tak głupio tych punktów.
No i jakby tak pan miał podsumować rundę w swoim wykonaniu, czy jest pan zadowolony z swoich liczb, swojej gry, bo dużo pan minut dostawał, głównie na lewej stronie, były też mecze na prawej stronie obrony, ale czy jest pan z siebie zadowolony w tym roku, jak to wyglądało?
No, na pewno myślę, że mogłem mieć dużo więcej liczb. Były sytuacje, w których mogłem się lepiej zachować. Ciężko mi teraz przeanalizować to tak na szybko, jaka to była runda, no ale myślę, że nie była zła, a w następnej rundzie postaram się, żeby tylko dużo lepiej to wyglądało.
Co musi jeszcze Wisła zmienić, by to wyglądało trochę lepiej, by tych punktów było więcej, by nie było takich wpadek jak dzisiaj, no bo jednak to jest jeden punkt i troszeczkę niedosyt, jak to wyglądało. Co się musi zmienić, żeby Wisła funkcjonowała według pana trochę lepiej?
Na pewno mam bardzo dobrą drużynę. Co zmienić? No myślę, że jak zmienimy skuteczność u nas, poprawimy tą skuteczność, no to zaczniemy wygrywać mecze i będzie tylko lepiej i będziemy się piąć w górę tabeli.
1-1, stracone raczej 2 punkty, no i nieudana końcówka 2024.
No tak. 1-1, nieudana końcówka roku, stracone 2 punkty. No, co mogę więcej powiedzieć? Zgadzam się z tą tezą postawioną w tym pytaniu.
Duży niedosyt, bardzo duży niedosyt. No, chcieliśmy ze wszelkich sił i chęci dzisiaj zakończyć ten mecz 3 punktami, przybliżyć się do czołówki i w dobrych humorach rozjechać na tą przerwę zimową. Tak jak powiedziałem, spory, spory niedosyt.
Czego w tym meczu zabrakło, żeby właśnie te 3 punkty zdobyć? No bo ta gra niestety nie była jakoś bardzo dzisiaj zadowalająca. Na pewno jest to taki remis z niedosytem, ale jednak sporo nie funkcjonowało w dzisiejszym spotkaniu.
Na pewno, zwłaszcza jeśli chodzi o pierwszą połowę, zbyt dużo prostych strat, zbyt dużo szybkich strat po naszym odbiorze piłki, kiedy my odbieraliśmy piłkę przeciwnikowi, to my mieliśmy szansę na szybki atak, bo przeciwnik był zdezorganizowany. To z kolei my prosto traciliśmy piłkę albo podaniem pod nogi przeciwnika, czy czasami nieudanym dryblingiem. I to wprowadziło taki duży chaos, jeśli chodzi o wygląd całej pierwszej połowy, mam wrażenie, bo pewnie z boku wyglądało to podobnie, że zrobiły się takie dwa ognie, kiedy raz atakowała jedna drużyna, raz druga. Dużo prostych strat, niewymuszonych błędów i tak bym podsumował pierwszą połowę. No, jeśli chodzi o drugą, no to pierwsza część tej drugiej połowy wydaje mi się, że pod dyktando Miedzi, która dość dużo sytuacji stwarzała sobie po tych zejściach skrzydłowych do środka, kiedy ścinali do zewnątrz i oddawali strzały sprzed pola karnego. Pozytywem jest to, że fajnie zareagowaliśmy na tą straconą bramkę i praktycznie natychmiast odpowiedzieliśmy swoim trafieniem. No i co w konsekwencji wydaje mi się, że zmieniło oblicze tego meczu w taki sposób, że to my do końca raczej dominowaliśmy i byliśmy bliżsi zdobycia tej drugiej bramki. No i wracałem do tego, co powiedziałem na początku, czyli niedosyt, zwłaszcza ze względu na tą końcówkę, kiedy mimo wszystko można było pokusić się o podobny scenariusz jak w meczu z ŁKS-em.
A co pan sądzi o tej sytuacji z rzutem karnym? No bo oczywiście odgwizdany najpierw przez arbitra, no ale później podszedł arbiter do VAR-u, no i sam ocenił, że to karny nie jest. Co pan o tym myśli?
No, z boiska wydawało mi się absolutnie, że to jest czysty rzut karny, bez wątpliwości. Nawet nie przypuszczałem, że sędzia będzie potrzebował do tego wideoweryfikacji. Byłem troszkę zdziwiony, kiedy pokazał, że biegnie do monitora, a najczęściej to podbiegnięcie do monitora oznacza zmianę decyzji, więc byłem bardzo zdziwiony i bardzo też zły, no bo tak jak mówię, dla mnie sytuacja była zero-jedynkowa, ale Nie widziałem tego wideo jeszcze, jeśli chodzi o tą sytuację, jedynie to zdjęcie słynne, które pewnie, o którym wszyscy mówią, czyli tą stopklatkę, kiedy zawodnik ewidentnie wyciąga rękę i dostaje, blokuje to podanie. Jedyne, co mogę powiedzieć, to mam nadzieję, że na wideo wyglądało to tak, że ta piłka najpierw trafiła w klatkę piersiową, a później w rękę. Bo tylko taki scenariusz wybroni sędziego. I mówię, że mam nadzieję, bo po prostu nie chciałbym się znowu denerwować, nie chciałbym, żeby skończyło się to taką kontrowersją, dużym skandalem i ewidentnym błędem, bo ten niedosyt, o którym mówiliśmy wcześniej, byłby jeszcze większy i te nerwy byłyby o wiele większe, także liczę, że sędzia podjął dobrą decyzję, żeby oszczędzić nam wszystkim, kibicom Wisły i nam zawodnikom tych negatywnych emocji.
To był ostatni mecz w tym roku, 2024, ostatni też mecz tej rundy, chociaż oczywiście runda rewanżowa już, ale mimo wszystko, no jak pan ocenia ten rok we własnym wykonaniu, tę rundę, ten sezon? No bo miejsce siódme też, które nie jest jakoś w 100% na pewno zadowalające, celem jest ten awans, ale jak pan ocenia przede wszystkim też swoją grę na środku obrony?
No tak, nie ma co ukrywać. No, myślę, że nie znajdziemy osoby, która powie, że to miejsce i ta sytuacja, w której jesteśmy, to jest coś, co jest w porządku i coś, z czym możemy przejść do porządku dziennego, bo absolutnie tak nie jest. Wszyscy zdajemy sobie sprawę, że oczekiwania wobec nas są dużo, dużo, dużo większe. Więc podsumowując to półrocze, czy cały rok, no spora sinusoida, jeśli chodzi o emocje, jeśli chodzi pewnie też o formę drużyny, bo momenty bardzo dobre, czy nawet wybitne, jak przygoda w Pucharze Polski, czy później w europejskich pucharach, kiedy sporo emocji i sobie kibicom dostarczyliśmy, przeplataliśmy właśnie tymi wpadkami ligowymi i jedyne, co mi przychodzi do głowy, to ta właśnie sinusoida, taki rollercoaster emocji, no, co automatycznie nasuwa brak jakiejś takiej stabilizacji na dłuższą metę i ja patrzę optymistycznie w tą rundę rewanżową właśnie w ten sposób, że po przepracowanym okresie przygotowawczym, pełnym okresie przygotowawczym z aktualnym sztabem szkoleniowym, dłuższymi momentami, ja mam nadzieję, że najlepiej całą rundę będziemy wyglądali tak jak przez ten okres, kiedy wygrywaliśmy te mecze, czy mieliśmy serię meczów bez porażki i właśnie zaczęliśmy ten rajd i to odrabianie strat do czołówki. No i żal, że te ostatnie dwa mecze ligowe troszkę te nastroje, że tak powiem, zdegradowały.